Witajcie, z tej strony LEGOmanka, a ja zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Lego Poczty. Jak widzicie, trochę i głos inaczej się tu będzie roznosił i trochę inne otoczenie, ze względu na to, że dzisiaj otwieramy dość dużą paczkę. I jeśli mówię dość dużą, no to e, <laughs> nie wiem, czy będzie na... Niestety nie mam ani linijki, ani miarki, czy czegoś w tym stylu, ale paczka jest, no jak moja cała ręka, no to to jest dość sporych wymiarów. No ale co w środku znajdziemy? Od razu mówię, w środku mamy dwie pozycje i może przejdźmy już po prostu do otwierania. Paczka ogólnie miała być w zeszłym tygodniu, ale no niestety kurier nie mógł doszukać się mnie, więc w tym tygodniu jest dopiero, ale no ściągamy pudełko. Naszym, naszym oczom ukazuje się typowa notka, co jest w środku, ale jej nie pokażę. No i przejdźmy już do samej zawartości kartonu. Otwieramy, otwieramy. No i co na pierwszy rzut oka? Oczywiście widać nasze ulubione, przynajmniej przeze mnie, pęcherzyki powietrza, tutaj torebki z powietrzem. Kocham je, jeśli chodzi o transport. Ale przejdźmy do zawartości. Z mniejszych zestawów, które się znajdują, jak widzicie, mam nadzieję, że ostrość tu łapie, bo niestety nie mam nikogo tam za kamerą. Mamy przed sobą zestaw gratisowy lego Avengers, wieża Avengersów w skali mikro. Dodawany był ostatnio do końca miesiąca sierpnia, do końca sierpnia. E, przy zakupach za minimum trzysta trzydzieści złotych z serii Marvel Super Heroes, chyba coś w tym stylu było. No i możecie się zapytać, co kupiłam, ale pewnie już widzicie <laughs> to, co mi się marzyło od dawna, no może nie od dawna, ale jak zobaczyłam, czyli obraz Lego, a pierwszy mój Lego Art. I jaki to jest, trzeba przyznać, niesamowity, ponieważ jest to obraz przedstawiający Ironmana. Jak widzicie, trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt siedem elementów. No i zestaw kosztuje katalogowo pięćset czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zdecydowałam się go kupić przez Lego Shop przy okazji właśnie z tym gratisem, ze względu na to, że jest on ekskluzywny dla tego sklepu i będzie pojawiał się tylko właśnie w Lego Shopach. Niestety na necie nie będzie można go znaleźć taniej, chyba że ktoś prywatnie będzie sprzedawał, tak jak ja teraz powiedzmy. No ale muszę przyznać, same pudełko też jest duże, jak widzicie, a tył, no tak samo przepiękny, jak i przód. Ale jeśli chodzi o ten zestaw, no to oczywiście jego recenzja pojawi się na kanale, bo jak żeby inaczej, no będzie to dość długa recenzja, muszę przyznać. No i jak widzicie, tak prezentuje się zestawienie tego, co dostaliśmy w paczce. Mogę przyznać szczerze, że chyba wrześniem będzie zarządzał na kanale Marvel i seria właśnie zestawów z serii Marvela. No ale co wy sądzicie o tej przesyłce? Ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!